Prosty koń, łokcie do ciała, ramiona cofnięte, równo galopujemy. Nie posyłaj, spokojnie, bardzo ładnie. Tak jest, szeroko zaplanuj. To samo, równie głęboko wyjechane, jak tłumaczyłam wcześniej. Czyli szeroko, przytul się aż do szeregu. Patrz, gdzie jedziesz, kobieto.
Patrzam.
Zmień nogę. Hop, hop. Szeroko, szerzej. Tutaj przytulasz się, tak żeby mieć w linii Za wcześnie, co to za jazda?
Dobrze.
Nie.
Źle?
Źle. Mówiłam, masz jechać jeszcze dalej prosto. Zmień nogę. Nie pochylaj się. Cofnięte ramiona. Nie posyłaj, równo. Tak. Przejdź do kłusa, do stępa. Chodzi mi o to, że masz tutaj nie skręcać już z tego momentu. Wtedy jedziesz tak po ukosie. Nie chcę po ukosie, masz wygalopować.